Film na podstawie cytatów z książki Peter Crouch Jak być piłkarzem. Szatnia na stadionie to inne miejsce niż ta na boisku treningowym. Atmosfera jest o wiele poważniejsza. Niektórzy będą mieli ostatni masaż, niektórzy słuchają swojej muzyki. Ja czytam program meczowy od deski do deski i staram się znaleźć coś zabawnego na jego stronach, co mogę przeczytać chłopakom. Są stoły z napojami, woda, strzały kofeiny, żele energetyczne, puszki Red Bulla i paczki gumy do żucia. Najlepsza szatnia w starych czasach była na Highbury. Sławne marmurowe hale zadziwiały. Potem wchodziłeś do szatni gości na swoje pierwsze doświadczenie z ogrzewaniem podłogowym. Współczesne Emirates jest również świetne. Szatnia domowa na Wembley jest ogromna. Można powiedzieć, że Aston Villa to wciąż wielki klub po rozmiarze ich szatni. Stare stadiony kryją dziwne miejsca. W Fulham gościnna szatnia znajduje się w domku na rogu boiska. Budynek jest wpisany na listę zabytków. Na Anfield szatnie były tak ciasne, że można było słyszeć krzyki drugiej drużyny. Loftus Road, szatnia przeciekająca hałasem ze wszystkich stron trybun. Wielkie szatnie w Lidze Mistrzów mogą sprawić, że poczujesz się jak gladiator. San Siro, Bernabeu, Camp Nou, we wszystkich szatnia jest pod ziemią, a ty możesz czuć hałas nad sobą. Pamiętam, jak patrzyłem w dół i widziałem, jak włosy na moich nogach stają dęba. Skakanie kibiców na trybunach powodowało, że twoja koszulka trzęsła się w twoich rękach, gdy ją zakładałeś. Gdy idzie dobrze, to szatnia jest najlepszym barem w mieście. Gdy klub jest na fali, wszyscy nagle stają się najlepszymi kumplami. Jeśli chodzi o prysznic, w największych szatniach, jak na Wembley, będzie piętnaście pryszniców. Wszystko jest otwarte, a nie indywidualne. Nie ma również dozowników żelu pod prysznic na ścianie. Oczekuje się, że przyniesiesz swój własny. Ręczniki są odpowiedzialnością magazyniera. Będzie miał na sobie twój numer, chociaż to również oznacza, że możesz utknąć z tym samym ręcznikiem przez zbyt wiele sezonów. Mój ostatni ręcznik w Stoke był w obiegu przez sześć lat i był cały dziurawy. Główna wada to toalety. Jeśli to spotkanie rano, masz trzydzieści facetów, którzy przyszli prosto z domu, a potem wypili kawę. W Stoke są trzy toalety otwierające się bezpośrednio do szatni. Aromat jest barbarzyński. Ten scenariusz to jedyny powód, przy którym cieszę się, że Robert Huth odszedł z klubu. To duży Niemiec, ma duży niemiecki apetyt. To wszystko, co mogę powiedzieć w tej sprawie. Jeśli chodzi o jedzenie, po meczu wyjazdowym zawsze masz coś przyniesionego do szatni i znowu to Arsenal prowadzi. Pizze są standardem gdziekolwiek jedziesz, ale standard Arsenalu jest trochę wyższy niż wszędzie indziej. Szatnia była zawsze sanktuarium, miejscem, o którym nikt poza drużyną nigdy się nie dowie.